Siemanczko, widzowie, z tej strony Lewissek. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Sirboczek
Siemka, siemka.
i Mikiskawa.
Cześć.
I dzisiejszy odcinek to nie jest Minecraft Bed Wars, tylko Tower PvP na serwerze ClearMC.
Ale łóżko też masz, ale łóżko też masz.
Widzę. A śmieszne, bo gdyby była noc, a ja mógł tak sobie położyć tam. Kimnąć.
Budujemy się do ciebie? Do siebie?
Nie, jakby, żeby nie było teamowania się za bardzo, bo takie trochę nie ten, co nie?
No to się jakby nie klepiemy, Sirboczek.
O ja cię, ktoś mi...
Mam ze śniegiem, okej.
Czemu grzyba jakiegoś dostaję? Jakiś nether. Co? Co jest? A bo Boczek mnie zabił, oczywiście.
No i zginąłem.
Ja też.
A mnie zabił Boczek.
Ej, aha.
Dobra, wchodzę jeszcze raz, wchodzę jeszcze raz, wchodzę jeszcze raz. Na arenę 5.
Jestem Lewissek, a ty pamiętasz, jaki był twój pierwszy obserwujący?
Jesteś? Jesteś? Tak. Pamiętam.
To weź go pozdrów.
Pozdrawiam cię, mój najlepszy przyjacielu.
No i git.
Ty!
Dobra, jestem...
Ej, patrzcie, dostałem...
Nie, budujmy się do siebie.
Ej, patrzcie! Ej, patrzcie! Ej, patrzcie, bo ja dostałem command blocka mam. Mam command blocka.
Ej, chodź, budujmy się do siebie.
Nie da się go postawić.
Ej, Sirboczek to ja, nie zabijaj mnie. Nie zabijaj mnie.
No dobra.
Ja ci nic nie zrobię.
Masz ciasto. Rzuciłem ci ciasto.
Dzięki. No nie złapałem.
Ej, dawaj, dawaj. Ej, ej, Miki.
Miki.
To jeszcze, czekaj, mam łódkę, tylko że chwilowo mi...
Nie, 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 Miki.
Ej, buduj się już do niego, buduj się. A musiałeś wyżej? Ej, bo do mnie się jeszcze gościu buduje.
Dobra, zabiłem go, zabiłem go, w końcu udało się.
Ej, dobra, to budujemy się do siebie.
Ej, dostajesz łososia ode mnie.
Nie, nie, no, nie, ale nie róbmy tak, żeby było taki team, co nie?
Oj.
Taki mocny, mocny team.
Jaki team.
O kurde, do mnie się jeszcze buduje.
Sirboczek.
No i po. No.
Mnie też zabił.
No, Steve Boczek też.
Ej, to ja mam odbiona.
Ale w drugą stronę powinieneś się budować.
A ja nie chcę.
Oj, oj, oj.
A ja muszę iść do niego.
No tak, idź do niego, dawaj.
Mówię, że nie muszę iść do niego.
Musisz go pokonać.
Cześć, masz.
Aj.
Oj, oj, oj.
Przeżył.
Nigdy mnie tam konki.
Wiem, widzę, że przeżył. Dobra.
No weź idź do niego.
No idę. Powoli.
Ty nie mogłeś iść na tą bazę i potem do niego, ale jak tam chcesz.
Nie mogłem.
Oj, oj, oj.
Okej.
Czemu tak jakieś oj, oj, oj robisz? <laughs>
Oj, oj, oj.
Oj, oj.
<laughs>
<laughs> Oj, oj.
O, co ja mam?
Drewno?
No dawaj, walczysz. Ciśnie.
Nie, bo ja gram, ja gram.
No mówię, dawaj.
A ja gram na tym.
Leć do niego, leć do niego.
Ale ja gram na tym, na bloku. Ty, ja mam kilof nederytowy. Fajnie było, gdybym tarczę drapał, albo coś takiego, co nie?
Jakby on był na jakimś bloku, to byś mógł go skopać, tylko... Co jest?
Ej, nie, bo to jest drewno, ja mogę sobie tak wziąć. I co?
Jakby powinieneś się o wiele bardziej do niego.
Ty patrz, a ja mam tego.
Też ma chyba drewno.
Nether Star, elo.
Skacz na niego.
Teraz wróć i skocz do niego. Nice.
Dobra, bo mi przerwało nagranie, nie wiem w którym momencie, a nie wiem, czemu mi przerwało nagranie, bo ten OBS coś mi jakoś szwankuje, nie wiem czemu. W każdym razie dwa razy wygrałem, raz wygrał Mikiskawa, a ja kończę ten odcinek, dzięki bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!